To jest obu narodzie, proszę pani, Pan Bóg nie rychliwy, ale narodzie obudź się wreszcie, bo czytają te różne bzdury. Ja słucham Radia Maryja, ja mam skończonych osiemdziesiąt jeden lat, idę pod Sejm, walczę o swoje. O, proszę pani. I pracuję społecznie bardzo wiele.
Bardzo dobrze.
Bardzo wiele i namawiam teraz młodzież niech idzie, bo to są dwa te dwa zrzeszenia, tam trzeba pilnować przy wyborach, wie pani, ja już mam tyle lat. O, proszę pani, to zakładam tutaj, tak, i idziemy pod Sejm, tak. Kocham Pana Boga, Kościół i Polskę. Proszę pani, to co się dzieje teraz, to ludzkie pojęcie, że to Pan Bóg specjalnie narodzie, obudź się, ja tych szmir bez, bez tego, bez, jeszcze idę na uniwersytet. Mój tata rolnik to lepiej znał, jak się z braćmi spotykam, historię, jak ci pseudo, ja pytam się, kto im te ponadawał te tytuły uniwersyteckie. <laughs> Bracia mówią, ja wiem, że ty żartujesz. Oni mówią pod publikę, że to jest przestępczy rząd. Przestępczy rząd, ten Tusk, to się jego Kaszubi wyrzekli. To jest Żydo-Niemiec, a ja je, miałam przyjaciółkę Żydówkę. O, przyjaciół, przyjaciółkę Żydówkę przed wojną.
Katoliczką? Czy pani jest katolikiem?
Mm.
E, to jest moja sprawa.
To wchodzę.
E, przed wojną miałam Żydówkę.
No.
Cudowna, zginęła, proszę pana. To byli wielcy, wielcy, e, bo ja spod Białej Podlaskiej, to byli wielcy pat-, patri-, patrioci, proszę pana, i ona była wybitnie zdolna.
A ja z Katowic, a ja z Katowic jestem. A może pani zna Stachę Żurawską taką?
To kogo?
Stachę taką żurawską od nas tam jest, nie?
Nie, z Katowic nie jestem. Brat tylko pracował, proszę pana, po studiach w górnictwie. Doszedł do, do, doszedł do wicedyrektora, a dyrektorami byli partyjniacy, którzy tylko w durnia grali i wódkę pili. Tyle powiem, o to chodzi, <laughs> to wszystko wiem.
No, no. No.
<laughs> Proszę pana.
Pani ma głowę jak stodołę.
Ja mam głowę, ja myślę po polsku, jestem Polką i walczę, dla mnie rodzina i Polska to jest jedno i to samo.